Witajcie kochani w kolejnym filmie z serii Wybierz kartę. Dziś przygotowałam film, w którym odpowiem na pytanie, co mnie czeka w miłości w sierpniu. I tak jak zawsze wylosowałam dla Was karty, pogrupowałam je. Pierwsza grupa jest to Tygrysie Oko, druga kamień księżycowy, trzecia agat i czwarta ametyst. I Waszym zadaniem, tak jak zawsze, jest wybranie jednej grupy kart. Ja oczywiście dam Wam na to trochę czasu, a korzystając z okazji chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeżeli mielibyście do mnie jakieś pytania, to zachęcam do skorzystania z wakacyjnej oferty dwa pytania w cenie jednego. A takie pytania możecie przesyłać na adres mailowy tarocistkaewelina@gmail.com. Cena takich dwóch pytań jest to 30 polskich złotych. Myślę, że warto. Oczywiście, jeżeli macie ochotę na sesję indywidualną ze mną, to również zachęcam do zaglądania na moją stronkę, gdzie znajdziecie cennik takich czytań. Jeżeli nie, to napiszcie do mnie, ja Wam prześlę. Możecie mnie znaleźć na Facebooku, na Instagramie pod imieniem tym samym jak tutaj na YouTube, Tarocistka Ewelina, także zachęcam. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że dokonaliście już swojego wyboru, a ja przejdę do interpretacji grupy pierwszej. Tygrysie Oko. Co mnie czeka w miłości w sierpniu? Zobaczmy. Moi drodzy, tutaj cóż takiego mi się pokazuje. Generalnie to są dobre karty. Generalnie są to dobre karty. Natomiast w przeszkodzie, tutaj przeszkoda, która mi się pokazuje, to aby móc ruszyć do przodu. Aby móc ruszyć do przodu, należy dokonać wyboru. Wybrać jedną opcję, tak? Aby tutaj dalej kontynuować taki spokój, radość, jeżeli chodzi o życie uczuciowe, bo tak jakby to, że ja tutaj, co ja tutaj widzę w kartach, takie troszeczkę miotanie się ze sobą, zastanawianie się, którą opcję wybrać, tak? Żonglowanie tutaj takie, bądź trzymanie, jak to się mówi, dwóch srok za ogon, tak? I tutaj, żeby sprostać temu, no trzeba będzie rzeczywiście podjąć decyzję, dlatego że w przeciwnym razie nie stanie się to, co tutaj w kartach jest pokazane. Radość, spokój, harmonia, poznanie tej odpowiedniej osoby, bądź na przykład wspólne zamieszkanie, Tworzenie związku, w niektórych przypadkach długoletniego związku. Niekoniecznie to musi być formalny związek, natomiast jest to pokazane długoletni związek, tam gdzie są dzieci, tam gdzie jest dom, wspólne mieszkanie. Także tutaj to są bardzo pozytywne karty. Co ta karta również oznacza? Oznacza, że los otworzy przed Wami nowe możliwości, tak? Także tutaj dokonajcie wyboru, bo ten wybór, którego dokonacie, będzie decyzją korzystną dla Was. Będzie to korzystna decyzja dla Was, tak? I tutaj nie ma co się bać, dlatego że no, do odważnych świat należy. Także podejmij tą decyzję w końcu, nie wahaj się i czasami warto skoczyć na głęboką wodę, tak? I wierzyć, że wszystko się uda i to właśnie mniej więcej tak w kartach. Ja osobiście, patrząc na ten zestaw kart, tak czuję i tak to widzę. Także tutaj, kochani, bardzo pozytywna karta, ale pod warunkiem, że podejmiecie decyzję, będzie jeszcze lepiej. Będziecie jeszcze bardziej szczęśliwi, tak? Także to jest pierwsza grupa. Druga grupa, kamień księżycowy. Zobaczmy, co tutaj się pokazuje. <clears throat> No, moi drodzy, moi drodzy. Pewne tajemnice przed Wami zostaną odkryte. Pewne tajemnice przed Wami zostaną odkryte i tutaj mi się pokazuje duża radość z tego powodu. I teraz tak, może mieć to związek z osobą, która skrywa uczucia. Osoba, która skrywa przed Wami uczucia. Także tutaj Wy nie wiecie, nie przypuszczacie, co ta osoba do Was czuje. Tutaj są duże uczucia tej osoby. Ta osoba prawdopodobnie została bardzo mocno zraniona. Może była zraniona przez Was, albo była zraniona w przeszłości przez kogoś. Ma jakieś takie no, nieuleczone rany i gdzieś boi się, po prostu się boi. Ale ta tajemnica uczuć tej osoby zostanie przed Wami odkryta i dużo radości ja tutaj widzę w kartach. Dużo radości. Dużo radości, spotkania, celebrowanie generalnie. Także duża satysfakcja i to Wasza satysfakcja. Także te uczucia zostaną odkryte. Może wydarzyć się tak, że to Wy na przykład jakby sprawicie, że ta osoba poczuje się na tyle komfortowo, że obdarzy Was uczuciem. Może jest to coś, na co długo, długo czekaliście i no i właśnie ta osoba tutaj tak jakby zmięknie, odkryjecie te jej prawdziwe uczucia i to są duże uczucia, kochani, to są duże uczucia, mimo że ona, możecie sobie pomyśleć, tak, akurat, gdzie wiało chłodem od tej osoby, ale to tylko pozory. To tylko pozory, to tylko maska, którą ta osoba zakłada, ponieważ boi się odrzucenia, ponieważ boi się zranienia. Niezależnie od tego, któż to taki jest, czy to może być wasz partner, czy to może, jeżeli macie partnera, czy może zupełnie ktoś inny, kto darzy was uczuciem. Jeżeli jesteś osobą samotną, to gdzieś jest ktoś, kto darzy was dużym uczuciem. Jeżeli na przykład jest to partner, z którym co dopiero się rozstaliście i w ogóle myślicie, że nie, no w ogóle tam nie ma żadnych uczuć, jest zimny, nic nie odzywa się nawet i tak dalej. To zostanie przed Wami odkryte, że jest zupełnie inaczej, zupełnie inaczej i tutaj widzę dużo radości, także czeka Was naprawdę ciekawy sierpień. No, ja życzę Wam naprawdę dużo, dużo radości i wszystkiego dobrego. No dobrze, kolejna grupa. Tutaj mamy agat, zobaczmy. Oj, kochani. Dużo energii braku mi się tutaj pojawiło, dużo lęków, dużo nerwowości, rywalizacja jakaś. Kochani, jeżeli będziecie podążać tą drogą, to do niczego dobrego Was to nie doprowadzi. Doprowadzi Was tylko do jakichś wewnętrznych lęków i niemożności dostrzeżenia rozwiązania danej sytuacji. Nie tędy droga. Pamiętajcie, że jeżeli chcesz szczęścia, jeżeli chcesz, żeby w Twoim życiu zaczęło się układać, to nie możesz wychodzić z karty tutaj braku, z energii braku, dlatego że pamiętaj, to nasze myśli, wierzenia, przekonania tworzą naszą rzeczywistość, nasze życie. Jeżeli jesteś osobą samotną, tak? Nie masz tego swojego partnera, partnerki i cały czas skupiasz uwagę, no właśnie, na tym braku, że nie ma takiej osoby przy tobie i ciągle zastanawiasz się, no kiedy, no kiedy ta osoba będzie, to nic poza tą energią braku, tym brakiem do swojego życia nie przyciągniesz, bo to, na czym skupiasz uwagę, czyli na energii braku, rośnie i dostajesz tego więcej. Także i tu jest dużo nerwowości, dużo smutku, dużo blokad wewnętrznych, jakieś blokady wewnętrzne, popracuj nad tym. Tutaj przede wszystkim musi być zmiana toku rozumowania, zmiana tych programów. Nawet jeżeli jesteś w związku i tutaj wychodzisz z energii braku, czyli nie mam wystarczająco miłości od partnera, ciągłe kłótnie, to do niczego dobrego cię to nie doprowadzi, tylko jak widzisz tutaj, ósemka mieczy, to jest taka karta, taka karta zablokowania, tak? Taka klatka, w której człowiek siedzi, ale spójrz, te miecze Te miecze są tak jakby mają przestrzeń wolną, czyli można się z tego wydostać. Ale tutaj człowiek ma zasłonięte oczy, związane ręce, gdzie te łańcuchy tutaj rzeczywiście można odrzucić, jak tutaj jest na kartach pokazane i wystarczy chcieć. Wystarczy chcieć i właśnie, wystarczy chcieć i przestać się bać. I wtedy dopiero będzie można ruszyć do przodu. Tutaj zmiana nastawienia, zmiana myśli jest potrzebna. Co jest odwrotnością energii braku? Odwrotnością jest no nie przesyt, tylko posiadanie, tak? Czyli posiadanie miłości. Zacznij dawać sobie tą miłość, zacznij dawać sobie szczęście, to czego pragniesz, aby partner cię obdarzył, tak? Czyli pragniesz, żeby partner obdarzył cię miłością i tak dalej. No prawdopodobnie sam nie potrafisz sobie tego dać. Czyli pamiętaj, że zachowania innych ludzi są lustrzanym odbiciem tego, czego tobie brakuje, tak? Tego, czego tobie brakuje, jeżeli jest to w energii braku w tym momencie tutaj, tak? Jeżeli jesteś napełniona, napełniony miłością, no to też takie będzie odbicie lustrzane danych osób, czyli będą pojawiały się w twoim życiu osoby, które będą chciały cię obdarzać miłością, które będą chciały ci coś dawać. Ale tutaj z energii braku, no z pustego, jak to się mówi, to i Salomon nie naleje, tak? Chyba jakoś tak to idzie. Także tutaj, moi drodzy, jeżeli masz poczucie braku, jeżeli w twoim sercu nie ma miłości, to nie oczekuj tego, że ktoś inny ci to da. Ty najpierw musisz sama siebie tą miłością napełnić, tak? I jeżeli nie masz u swego boku nikogo, to zacznij sobie dawać sam to, co chciałabyś uzyskać od tej osoby, która by u twego boku była. A wtedy gwarantuję ci, że na twojej drodze stanie ktoś, kto będzie chciał ci tą miłość również dać. I to samo się tyczy osób, które są w związkach. Także, kochani, tutaj pomyślcie nad tym, zastanówcie się i popracujcie nad sobą. Bo pamiętajcie, że wszystko można zmienić. To nie jest tak, że tutaj już na pewno tak się stanie, tak? Idziecie w złym kierunku. Tutaj jest przestroga kart. Idziecie w złym kierunku, także nie bez powodu wybrałeś tą grupę kart. Tutaj praca nad sobą, a wszystko można zmienić. Także to jest trzecia grupa. Czwarta grupa, ametyst. Zobaczmy.
Oj, kochani, tutaj mamy sytuację z przeszłości. Tutaj mamy sytuacje z przeszłości, które się pojawiają. Tak jakby albo osoba z przeszłości do Was może powrócić do Waszego życia, wyjdzie do Was. To mi się pokazuje, że no właśnie ktoś tak jakby miał do Was wyjść z czymś, tak? Nie wiem, zadzwoni do Was, skontaktuje się, napisze, no cokolwiek. Również mogą to być sytuacje z przeszłości. I tutaj karty mi pokazują, że przyjrzyjcie się temu dobrze, dlatego że tutaj mi się takie rozpraszanie energii pokazuje. Rozpraszanie energii i trochę tak jakby kłamstwo, bądź takie wampirzenie troszeczkę też. Pamiętajcie, <clears throat> tak jakby ta osoba z przeszłości, która mi się tutaj pokazuje, że będzie chciała powrócić do waszego życia, nie do końca mi się pokazują tutaj szczere intencje. Nie do końca mi się pokazują szczere intencje. No siódemka mieczy nie jest kartą szczerości, tak? To są jakieś długie rozmowy, to są jakieś pomysły i tak dalej, ale nie do końca one są realizowane. Także tutaj no, puste słowa, po prostu. Tak mi się kojarzy siódemka mieczy też, akurat w tym zestawie, tak? Także tutaj, jeżeli będzie to osoba, która będzie chciała wrócić do waszego życia, to zastanówcie się kilka razy. Nie, pamiętajcie i właśnie, jeszcze jedno, bo tu nie jest też do końca powiedziane, że ta osoba jest zła i w ogóle teraz w ogóle już tragedia. Nie. Tutaj karty pokazują, że nie do końca będzie to dla Was dobre, jeżeli niezachowany zostanie umiar. Czyli niezachowany zostanie taki balans na zasadzie tego, co dajemy i tego, co otrzymujemy w zamian, tak? Żeby nie było historii, gdzie ktoś pojawi się z przeszłości i wy znowu zaczniecie dawać, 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 a w ostatecznym rezultacie poczujecie się ograbieni ze wszystkiego, tak? Takie wampirzenie tutaj trochę jest, bo karta siódemki mieczy to też jest taki wampir energetyczny. Złodziej, tak? Złodziej energii na przykład. Także tutaj, jeżeli nad tym popracujecie, nad tym, że dobrze, ktoś się pojawia z przeszłości w waszym życiu, to zastanówcie się, dlaczego, nad czym ja muszę popracować w swoim życiu, Żeby nie czuć się, nie pozwolić właśnie komuś mnie w jakiś sposób ograbiać, okradać, tak? Tutaj co jest potrzebne? Stawianie granic. Stawianie granic, tak? W niektórych przypadkach może być tak, że to nie musi być osoba, tylko historia, na przykład jeżeli jesteś w związku, historia w Twoim życiu może się powtórzyć i będziesz mieć poczucie ograbienia. Na przykład, jeżeli jesteś w związku, może być tak, że za dużo dajesz swojemu partnerowi, partnerce, tak? Nie otrzymując nic w zamian, bo czujesz się tutaj, no znowu, gdzieś oszukany może, ograbiony. Także tutaj, jeżeli historia się powtarza, powtarza się po to, żebyś się czegoś nauczyła, nauczył, tak? Zacznij myśleć bardziej o sobie, nie o innych, nie o swoim partnerze. Myśl o sobie, nie rób niczego swoim kosztem dla partnera. Najpierw musisz postawić siebie i tutaj nie chodzi, żeby być no, taką osobą samolubną i tak dalej. Zdrowy egoizm popłaca, pamiętajcie, bo jeżeli to ty będziesz szczęśliwa, szczęśliwy, to takie wydarzenia i takie osoby do swojego życia będziesz przyciągać. I jeżeli będziesz pozwalać się ograbiać, to no, takie sytuacje i takie osoby będą do ciebie przychodzić, tak? Które będą chciały cię w jakiś sposób wykorzystać. Także tutaj nad tym zwróć, nad tym popracuj. Także jeżeli jesteś właśnie też osobą samotną i może być tak, że ktoś z przeszłości się pojawi, albo sytuacja podobna, jaka miała miejsce w przeszłości i będziesz czuć się właśnie taką osobą no, źle potraktowaną tak naprawdę. I żeby tego uniknąć, żeby sytuacje się nie powtarzały, popracuj nad sobą, popracuj tutaj nad tym dawaniem i braniem, dawaniem i otrzymywaniem, bym powiedziała. Także tutaj, moi drodzy, taka informacja kart. No dobrze, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to łapki w górę. Subskrybujcie mój nowy kanał, no bo jak wiecie, starego już nie ma niestety, bo został zhakowany, także tutaj mam nowy kanał. Piszcie do mnie. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.